Jutro o świcie chcę wyruszyć na północ. Wydaje mi się, że powinniście oboje pójść ze mną. Tom zastanawiał się przez chwilę, po czym zapytał, a co z jej ojcem? Sama powiedziała, że on potrafi o siebie zadbać. Martwiła się tylko, co przyrządzi se na kolację. Wyczuwam, że tak naprawdę nie jest przygotowana na to, by dowiedzieć się, co się z nim stało. Oczywiście będziemy musieli ją o to zapytać, ale ja uważam, że powinna zostać z nami. A nie mam najmniejszego zamiaru iść przez przemysłowe miasteczka na zachodzie. Nie chcesz iść na zachód? Nie. Spodziewał się sprzeciwu, ale się go nie doczekał. A co robimy z tą nocą? Myślisz, że powinniśmy pełnić wartę? Do tej pory Clay nie brał tego pod uwagę. Nie wiem, czy to by nam coś dało. Gdyby Salem Street nadciągnął tłum szaleńców wymachujących pochodniami, co moglibyśmy zrobić? Zejść do piwnicy? Clay zastanowił się nad tym pomysłem. Ukrywanie się w piwnicy wydawało mu się rozpaczliwym rozwiązaniem, jak zejście do bunkra, ale kto wie, może hipotetyczny tłum szaleńców uznałby dom za opuszczony i pognałby dalej. Pewnie lepsze to niż zostać zarżniętym w kuchni, a wcześniej być może zmuszonym do przyglądania się zbiorowemu gwałtowi na Alice. Do niczego takiego nie dojdzie, pomyślał. Zaczynasz gubić się w tych hipotezach, boisz się własnego cienia, do niczego takiego nie dojdzie. Tyle, że za ich plecami płonął Boston, rabowano sklepy z alkoholem, toczono krwawe walki o baryłki z piwem. Oto do czego już doszło. Tom obserwował go w milczeniu, pozwalając mu to przemyśleć, co oznaczało, że sam zapewne już to zrobił. Rafe wskoczył mu na kolana, Tom odłożył kanapkę i zaczął głaskać kota. Powiem ci coś, odezwał się wreszcie Clay. Jeśli masz parę koców, w które mógłbym się zawinąć, to może spędzę noc na ganku. Jest obudowany i ciemniej tam niż na ulicy, co oznacza, że pierwszy zobaczę każdego, kto spróbuje podejść, szczególnie nadchodzących szaleńców. Nie wydaje mi się, żeby oni mieli się skradać. No rzeczywiście niezbyt się do tego nadają. A jeśli ktoś podejdzie od tyłu? Niedaleko jest Lynn Avenue. Clay wzruszył ramionami na znak, że tak czy inaczej nie zdołają zabezpieczyć się przed wszystkim, a wszelkie podjęte środki ostrożności i tak będą niewystarczające. W porządku, powiedział Tom, przełknąwszy kolejny kęs i poczęstowawszy Rafe'a kawałeczkiem szynki. Ale obudź mnie około trzeciej. Może Alice pośpi do rana.
Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy, rzekł Clay. Posłuchaj, chyba wiem, co mi odpowiesz, ale i tak zapytam. Nie masz broni, prawda? Nie, odparł Tom. Nawet pojemnika z gazem pieprzowym. Przyjrzał się kanapce i odłożył ją na stół. Kiedy ponownie spojrzał na Claya, jego oczy nie wyrażały żadnych uczuć. Mówił cicho, jakby zwierzał się z jakichś tajemnic. Pamiętasz, co powiedział policjant, zanim zastrzelił tamtego szaleńca? Clay skinął głową. Koleś, co z tobą, co wyrabiasz? Nigdy tego nie zapomnij. Wiem, że to było zupełnie inaczej niż w filmach, rzekł Tom, ale nie przypuszczałem, że to będzie tak, że, że kiedy pociągnie za spust, jego głowa... Nagle pochylił się, przyciskając dłoń do ust. Niespodziewany ruch spłoszył Rafera, który dał susa na podłogę. Tom wydawał z siebie gardłowe jęki i Clay był pewien, że zaraz zwymiotuje. Miał tylko nadzieję, że nie pójdzie w jego ślady. Wiedział, że niewiele mu brakuje. Doskonale rozumiał, co Tom ma na myśli. Strzał i wilgotny, gęsty rozbrysk na chodniku. Tom nie zwymiotował. Jakoś wziął się w garść i spojrzał na niego załzawionymi oczami. Przepraszam, nie powinienem do tego wracać. Nie musisz przepraszać. Sądzę, że jeśli mamy poradzić sobie z tym, co nas czeka, powinniśmy zapomnieć o subtelniejszych uczuciach. Myślę, że ci, którzy tego nie zrobią... Zamilkł, po czym znów zaczął. Ci, którzy tego nie zrobią... Udało mu się dokończyć dopiero za trzecim razem. Ci, którzy tego nie zrobią, niemal na pewno zginą. Patrzyli na siebie w białym blasku lampy Colemana. Odkąd wyszliśmy z miasta, nie zauważyłem żadnych uzbrojonych ludzi, powiedział Clay. Z początku ich nie wypatrywałem, ale później tak. A wiesz dlaczego, prawda? W całym kraju, może z wyjątkiem Kalifornii, stan Massachusetts ma najbardziej restrykcyjne przepisy regulujące posiadanie broni. Clay pamiętał, że przed kilkoma laty widział ogromne tablice informujące o tym wszystkich wjeżdżających do stanu. Ostatnio zastąpiły je inne, z ostrzeżeniem, że każdy kierowca przyłapany na prowadzeniu samochodu pod wpływem alkoholu spędzi noc w areszcie. Jeśli gliny znajdą w twoim samochodzie ukryty rewolwer, na przykład w schowku na rękawiczki, obok karty rejestracyjnej i ubezpieczenia, mogą cię zapuszkować nawet na siedem lat. Naładowana strzelba w furgonetce nawet w sezonie łowieckim to dziesięć tysięcy dolarów grzywny i dwa lata prac społecznych. Tom podniósł resztki kanapki, obejrzał je i odłożył z powrotem.
Jeśli nie byłeś karany, możesz trzymać broń w domu, ale pozwolenia na jej noszenie nie dostaniesz. Może gdybyś był ministrantem i miał pisemne poparcie ojca O'Malley'a, ale zapewne i ono by nie pomogło. Być może dziś te przepisy uratowały życie wielu ludziom. Całkowicie się z tobą zgadzam, rzekł Tom. Na przykład tych dwóch z baryłką piwa. Dzięki Bogu żaden z nich nie miał trzydziestki ósemki. Clay skinął głową. Tom odchylił się do tyłu razem z krzesłem, splótł ramiona na chudej piersi i rozejrzał się. Okulary błysnęły w świetle lampy. Krąg rzucanego przez lampę blasku był niewielki, ale jasny. Teraz jednak nie miałbym nic przeciwko temu, żeby mieć pistolet i to nawet po tym, co widziałem, a uważam się za pacyfistę. Od jak dawna tu mieszkasz, Tom? No już prawie dwanaście lat, wystarczająco długo, żeby zaobserwować, jak okolica schodzi na psy. Jeszcze całkiem nie zeszła, ale mówię ci, jest na dobrej drodze. W porządku, więc zastanów się, który z twoich sąsiadów może mieć broń w domu. Arnie Nickerson po drugiej stronie ulicy i trzy domy stąd, odparł bez namysłu Tom. Nalepka Krajowego Związku Strzeleckiego na zderzaku jego Forda, tuż obok naklejki wyborczej Busha i Cheneya. No tak, sprawa oczywista. I dwie nalepki związku na pick-upie, na którym w listopadzie umieszcza nadbudówkę kempingową i wyrusza na polowanie w twoje strony, gdzie z przyjemnością inkasujemy od niego pieniądze za licencję na polowanie na terenie innego stanu, zauważył Clay. Proponuję jutro rano włamać się do jego domu i zabrać broń. Tom spojrzał na niego jak na wariata. Ten facet nie jest aż takim paranoikiem jak niektórzy członkowie milicji z Utah, ale na trawniku ma tabliczkę z symbolem alarmu antywłamaniowego, której wymowę należy rozumieć jako chcesz spróbować szczęścia, śmieciu? Ponadto jestem pewien, że zna zalecenia Związku Strzeleckiego na wypadek, gdyby ktoś próbował odebrać mu broń. Zdaje się, że może to zrobić jedynie po jego trupie. No właśnie. Clay pochylił się do przodu i powiedział głośno to, co było dla niego oczywiste od chwili, gdy zeszli z autostrady, że Malden jest teraz tylko jednym z wielu popieprzonych miasteczek Stanów Zjednoczonych, a kraj ten chwilowo nie działa, stanął na głowie, dziękujemy, proszę zadzwonić później. Salem Street była zupełnie pusta, czuł to wyraźnie, kiedy tu przyszli, prawda?
Nie, gówno, prawda, czułeś, że jesteście obserwowani. Naprawdę? Nawet jeśli tak, to czy po takim dniu mógł jeszcze polegać na jakichkolwiek przeczuciach? To śmieszne. Posłuchaj, Tom, jeden z nas pójdzie do domu tego Nicholsona, jak tylko się rozwidni. Nickersona. To chyba nie jest najlepszy pomysł. Szczególnie, że jasnowidz McCard widzi go klęczącego przy oknie salonu z automatem, dotychczas schowanym gdzieś na wypadek końca świata, który właśnie nadszedł. Ja to zrobię, oświadczył Clay, ale tylko wtedy, gdy ani dziś w nocy, ani jutro rano nie usłyszymy stamtąd żadnych strzałów. I na pewno nie wtedy, gdy rano na jego trawniku zobaczymy jakieś trupy z ranami postrzałowymi czy bez. Ja też oglądałem wszystkie stare odcinki Strefy Mroku, a szczególnie te, w których cała nasza cywilizacja okazuje się jedynie cieniuteńką warstewką politury. Bardzo cienką, rzekł ponuro Tom. Idi Amin, Pol Pot i inni. Pójdę z podniesionymi rękami, zadzwonię do drzwi. Jeśli ktoś się odezwie, powiem, że chciałem tylko porozmawiać. W najgorszym razie każe mi się wynosić. Nie, w najgorszym razie palnie ci w łeb na wycieraczce z powitalnym napisem i zostawi mnie samego z nastoletnią sierotą, warknął Tom. Wymądrzaj się o strefie mroku ile chcesz, ale nie zapomnij o tych ludziach, których widziałeś walczących dzisiaj przy wejściu do metra w Bostonie. To było, nie wiem co to było, ale tamci po prostu oszaleli i tyle. Nie możesz w to wątpić, Tom. Na co z paniusią wymachującą Biblią i tymi dwoma facetami walczącymi o beczułkę piwa też byli szaleni? Nie, oczywiście, że nie, ale jeśli w tym domu po drugiej stronie ulicy rzeczywiście była broń, to Clay chciał ją mieć. A jeżeli jest jej tam więcej, to chciał uzbroić także Toma i Alice. Sądzę, że powinniśmy odejść stąd co najmniej sto mil na północ, oświadczył Clay. Może uda nam się zdobyć jakiś samochód i przejechać część tej drogi, ale niewykluczone, że trzeba będzie pokonać ją pieszo. Chcesz, żebyśmy szli uzbrojeni jedynie w noże? Pytam całkiem poważnie, bo wielu tych, których napotkamy po drodze, będzie miało broń. I wiem, że ty też zdajesz sobie z tego sprawę.